Terry Crews to wielki facet, do którego bardziej pasowałby wizerunek groźnego gangstera niż śpiewanie babskiej piosenki w kabriolecie. A jednak to właśnie z tego drugiego jest znany na całym świecie.
How did you know? I love this song. Making my way downtown.
Ciepły i zabawny wizerunek Terry'ego skutecznie obalił stereotyp czarnoskórego faceta w Hollywood, ale też odwracał uwagę od tego, co naprawdę działo się w życiu aktora. Przemoc domowa, walka z uzależnieniem od pornografii, zdrada oraz zderzenie z prawdziwym obliczem branży, która wręcz ocieka fałszem. Crews wielokrotnie pokazywał, że rzeczywistość sławy wygląda zupełnie inaczej niż na ekranie. Otwarcie mówił o tym, jakie wartości rządzą w Hollywood. Z kolei kiedy publicznie oskarżył wpływowego agenta o molestowanie, został zaatakowany przez ludzi, którzy powinni byli stanąć po jego stronie. Miasto Flint, położone w południowo-wschodniej części stanu Michigan, w latach 70. ubiegłego wieku było naprawdę trudne do życia. Fabryki się zamykały, ludziom brakowało pracy, a w wielu dzielnicach robiło się coraz bardziej niebezpiecznie. To właśnie tam urodził się i dorastał Terry Crews. Sama okolica była trudna, ale w domu było jeszcze gorzej. Ojciec pił i bił matkę, a Terry nigdy nie wiedział, kiedy wybuchnie kolejna awantura. Jego matka była wierząca w stopniu wręcz ortodoksyjnym. Rozwód nie wchodził w grę, bez względu na to, co działo się w domu. Kobieta akceptowała przemoc, którą mąż wobec niej stosował, ale jeśli mężczyzna chociaż tknąłby dzieci, to nie wahałaby się go zabić. Religijność matki Terry'ego była na tyle ortodoksyjna, że Terry oraz jego rodzeństwo nie mogli robić tego, co normalne dzieci. Nie mogli oglądać telewizji, słuchać muzyki, ani chodzić do kina.
My mother was super religious, meaning you could not do anything. I mean, I could not go to the movies, couldn't listen to secular music, no dancing, no sports. Everything I ended up doing with my life, I could not do as a kid.
Right.
Zamiast tego Terry przenosił wszystko do świata wyobraźni. Znajomi opowiadali mu o filmach, których nie mógł zobaczyć, a on rysował je w głowie, a później też na kartce papieru. W ten sposób nauczył się rysunku, który na dalszym etapie życia pomógł mu zarobić na chleb. Terry od samego początku wiedział, że chce być artystą, ale tam skąd pochodził, bycie artystą po prostu nie wchodziło w grę. Postanowił więc stłumić swoje marzenia, próbując dostosować się do okoliczności. W 9. klasie Terry wreszcie spróbował swoich sił w sporcie. Był sporym chłopakiem, więc naturalnym wyborem stał się futbol amerykański. W liceum grał w defensywie, jednak na studia dostał się dzięki stypendium za wybitne osiągnięcia artystyczne, a nie za te sportowe. Na uniwerku Terry znów spróbował swoich sił w futbolu. Trafił do drużyny i całkiem nieźle mu szło, razem bowiem z ekipą osiągnęli kilka naprawdę fajnych rzeczy. W głębi duszy jednak wciąż marzył o sztuce. Na tamten moment nie widział jednak szans, żeby spróbować w Hollywood, a do tego pojawiła się możliwość gry w NFL, Więc postawił na sport. Miał też swój plan. Jeśli uda mu się załapać do ligi i zarobić trochę pieniędzy, w końcu będzie mógł spróbować w Hollywood. Tak właśnie brzmiała obietnica, którą złożył swojej żonie.
I remember we sat outside. We were in I'll never forget, a Wendy's restaurant, the Wendy's burger spot. And we were sitting on the outside place in Kalamazoo in one of the outside tables. And I said, babe, what we're going to do, we're going to play in the NFL, and then we're going to move to LA, and we're going to make movies.
Kariera w NFL nie była jednak usłana różami. Przez 7 lat Terry grał w 6 różnych drużynach, był ciągle przesuwany na ławkę, a wreszcie wyrzucany. Kiedy nie jesteś w topce zawodników NFL, zarobki są naprawdę marne. Żeby dorobić, Terry zaczął więc proponować prograczom namalowanie ich portretów. Namalowanie jednego obrazu zajmowało mu około 2 miesięcy, ale wszystko robił własnoręcznie, z dbałością o każdy najmniejszy szczegół. Za obraz dostawał jakieś 5000 dolarów, co pozwalało mu utrzymać żonę oraz 2 córki. Obrazy nie były jednak stabilnym źródłem dochodu, więc były to raczej dla Terry'ego oraz jego rodziny oszczędne lata. Wiąże się z tym też jedna zabawna historia, konkretnie dotycząca jego włosów. Żeby oszczędzić więcej pieniędzy, Terry postanowił zrezygnować nawet z wizyt u fryzjera.
I had the most beautiful flat top you could imagine. And I got cut. I was like, oh man, barbershops cost money. Then Michael Jordan was coming around and his bald head was sexy and all the things. I said, I'm gonna be like Michael Jordan. And I cut my hair off. And I was so disappointed. I had no idea there was lumps in my head, right?
W wieku 30 lat Terry wiedział już jedno: nigdy nie zdobędzie stałego miejsca w NFL. Czuł pustkę i kompletnie nie wiedział, co dalej ze sobą zrobić, a fakt, że miał rodzinę na utrzymaniu, wcale mu oczywiście niczego nie ułatwiał. Wówczas jego żona przypomniała mu o przysiędze, którą złożył jej lata wcześniej, mianowicie, że kiedyś spróbuje swojego szczęścia w Hollywood. Przeprowadzka do Los Angeles wcale nie była łatwa. Terry nie miał pieniędzy ani znajomości, więc przetrwanie w Hollywood zapowiadało się piekielnie ciężko. Początkowo Terry utrzymywał się z pożyczonych od kumpla z NFL pieniędzy, próbując dostać jakąkolwiek pracę na backstage'u produkcji filmowych, ale nikt nie chciał go zatrudnić. Sytuacja trwała ponad rok, aż ten kumpel w końcu powiedział dość. W desperacji Terry poszedł do agencji pracy, gdzie przydzielono mu wycieranie podłóg. Nie była to, delikatnie mówiąc, praca marzeń. Jednak nauczyła go pokory. Terry musiał schować dumę do kieszeni, żeby jakoś utrzymać rodzinę i zarobić choćby kilka dolarów.
I'm sweeping this floor, man. You understand, I'm almost in tears while I'm sweeping this floor because I'm going, dude, my life may never, ever get back to
Po wycieraniu podłóg Terry w końcu dostał pracę jako ochroniarz, do której wyglądem pasował idealnie. Pracował przed wieloma studiami w Hollywood, pilnując porządku i samochodów. W 1999 roku pilnował na przykład auta Ice Cube'a podczas zdjęć do filmu Następny Piątek. To był jego pierwszy poważny kontakt z Hollywood, ale wciąż był daleko od prawdziwej kariery. Dzięki pracy ochroniarza poznał też menedżera lokalizacji, który zaprosił go na plany filmu Training Day z Denzelem Washingtonem. Niespodziewanie do Terry'ego podszedł reżyser i zaoferował mu drobną rolę. Terry był zachwycony, no i oczywiście zgodził się bez wahania. Ice Cube oglądał Training Day i nagle przypomniał sobie Terry'ego, który nieco wcześniej pilnował jego auta, no i postanowił zaprosić go na casting do swojego filmu. I tak właśnie dla Terry'ego otworzyła się furtka do Hollywood. Wydawać się mogło, że Terry jest na szczycie, a świat stoi u jego stóp. Wreszcie udało mu się zrealizować marzenie, o którym praktycznie od zawsze marzył. Szybko jednak odezwały się demony z przeszłości, które uwolniły w Terrym pokłady agresji. Pewnego razu w święta zabrał żonę oraz córki do rodzinnego Flint. Bał się, że ojciec zachowa się po staremu, więc uprzedził go, by się kontrolował. Alkohol jednak zrobił swoje, a ojciec uderzył jego matkę, wybijając jej zęby na oczach dzieci. Terry wziął ojca na bok, no i w skrócie mówiąc sprał mu tyłek. I chociaż mogło się wydawać, że poczuje ulgę, no to wcale to się nie wydarzyło. Poczuł się jeszcze gorzej. Uświadomił sobie, że przemoc niczego nie rozwiązuje, a jedynie powiela schematy.
I had already called. I said, hey man, don't trip. Don't trip. My kids ain't never been around it. And dude, he hit her, knocked her tooth sideways. I said, didn't I tell you? Now you gonna get what you've been given. But listen, man, I did it. I beat his ass and I felt nothing.
Po tym wydarzeniu nie wracał do rodzinnego domu przez ponad dekadę, a praca stała się dla niego ucieczką. Na tym etapie Terry wciąż nie był wiodącym aktorem w Hollywood. Dostawał drobne role, kręcił po kilka filmów rocznie, godził się niemal na wszystko, ponieważ po prostu chciał się pokazać. Jednak w końcu trafiła mu się rola, która zmieniła wszystko. Terry dostał propozycję zagrania w filmie Agenci Bardzo Specjalni. Wcielił się w postać bogatego koszykarza Latrella, który miał obsesję na punkcie białych lasek. Terry dostał wolną rękę co do improwizacji i dzięki temu powstało mnóstwo ikonicznych scen, które pojawiły się w filmie.
And I need you. And I miss you.
Ta scena wszystko odmieniła. Terry stał się rozpoznawalny na całym świecie, a jego kariera wystrzeliła w kosmos. Pokazał, że muskularny Afroamerykanin nie musi udawać gangstera, żeby Hollywood go zaakceptowało. Był sobą i dzięki temu fani go pokochali. Ciężka praca się opłaciła. Terry Crews w końcu stał się aktorem z listy A.
Jednak Hollywood nie było wcale takim idealnym miejscem, na jakie się kreowało. Terry skrywał bowiem pewien niechlubny sekret. Żadne pieniądze, sława czy sympatia fanów nie mogły tego zmienić. Aktor od 10 roku życia zmagał się z uzależnieniem od pornografii. Uzależnienie tak paskudne, a zarazem tak trudne do pokonania.
I didn't even know what sex was. But man, all I knew is when I opened that magazine and saw those ladies in that magazine and how beautiful they were, all my problems were gone. It was numb. I could zone away. I could watch porn from 10 a.m. to 11 p.m. at night, and I couldn't stop.
To właśnie pornografia skłoniła Terry'ego do fizycznej zdrady żony. Jego żona przez lata coś podejrzewała, ale Terry tkwił w takim głębokim zaprzeczeniu, że wręcz czuł do niej pretensje o to, że nie wierzy w jego niewinność.
My wife was always suspicious, like, what's up with you, Terry? And I'm like, I'm good, I'm good. And I remember starting arguments so she would stop talking.
Co gorsze, wokół siebie miał mnóstwo potakiwaczy, którzy zawsze go usprawiedliwiali, zapewniając go, że to jego żona wymyśla, zamiast cieszyć się z tego, jakie dobre życie Terry jej zapewnia. Przez długi czas Terry naprawdę tak myślał, a dokładając do tego głosy tych, w cudzysłowie mówiąc, życzliwych mu osób, to już w ogóle trudno mu było uwolnić się od takiego przekonania. Wreszcie w lutym 2010 roku, po 10 latach od zdrady w salonie masażu, Terry postanowił wyjawić żonie prawdę.
I told her that I went to a massage parlor in Vancouver and I got a hand job.
Początkowo chciał się zachować jak typowy palant z Hollywood, dać żonie odejść i wziąć sobie kolejną. Przecież jest znanym Terry Crewsem, więc szybciutko znalazłaby się jakaś chętna. Terry był tak bardzo zapatrzony w siebie i w swoją prawdę, że kompletnie nie widział w tym swojej winy. Miał mnóstwo wymówek, którymi stale się usprawiedliwiał.
She was like, I'm gone. That's it. I'm out. And I was like, fine, leave. Great. Thank you. Now we know. Because I was still blaming her. Cool. You know what? I'm Terry Crews. I'm like, I'll get another one just like that. I said, since when has Hollywood cared if you lost your family? Since when has that been a career breaker? Never. In fact, you get a divorce, that's just par for the course. And I had all kinds of excuses where, you don't understand my upbringing. I got a high sex drive. You know, this fame. You look at all the women I could be having.
Wreszcie jednak doszedł do wniosku, że to była jego wina i postanowił zawalczyć o swoją rodzinę. Spędził kolejne lata na naprawianiu małżeństwa i zaczął chodzić do specjalisty, żeby pracować nad sobą. Z czasem Terry otwarcie mówił o swoich błędach i wrażliwych punktach. To spotkało się z ogromnym odzewem. Do dziś dostaje maile od ludzi, którzy dzięki jego historii poradzili sobie z własnymi uzależnieniami. Nie wszystkim jednak spodobała się jego wrażliwość, którą uznali wręcz za słabość.
W 2017 roku, gdy głośno zrobiło się o ruchu #MeToo, Terry również postanowił podzielić się swoją historią. Opowiedział, jak podczas jednej z imprez agent WME złapał go za przyrodzenie. Terry zdębiał i powiedział tylko: co ty wyprawiasz? A kiedy mężczyzna podszedł ponownie, Terry go odepchnął. Próbował o tym zapomnieć, aż w końcu zachęcony głosami w internecie ujawnił incydent i wywołał do tablicy siedzącego na wysokim stołku w Hollywood agenta, którym był Adam Venit. Terry udowodnił tym samym, że molestowanie dotyka nie tylko kobiety, a zwyrodnialców w Hollywood zdecydowanie nie brakuje. Reakcje były mieszane, a część ludzi kompletnie nie rozumiała jego historii. 50 Cent, Nick Cannon i inni wyśmiali Terry'ego. Jak to możliwe, że taki wielki facet nic nie zrobił, gdy ktoś złapał go za jaja? Niektórzy sugerowali nawet, że Terry jest gejem i to molestowanie na pewno musiało mu się podobać, bo przecież w ich oczach prawdziwy facet z ulicy Flint w Michigan powinien zachowywać się gangstersko, a nie jak jakaś pipa pozwalać się łapać za penisa.
Terry Crews is like the Hulk. This guy's like huge. And the lady asked him, well, you didn't do anything? You didn't like push him off? Or, and I just couldn't get how he said that he didn't, like he froze, like he was afraid.
What do you think of the whole Terry Crews thing?
I think it's hard for me to think that a dude with all those muscles can't tell an agent to not touch his ass. Hey, motherfucker, God gave you muscles so you can say no.
Is there a chance that Terry just might be gay and hasn't come out the closet yet?
When I saw that today, it fucked with me for a split second because I had the same thought that you just had.
No i rzeczywiście jest to najczęstszy argument osób niedouczonych. Dlaczego nie walczyłeś i nie krzyczałeś o pomoc? To pytania, które bardzo często zadaje się ofiarom molestowania seksualnego. Jeśli ofiara zastygnie w bezruchu lub nie podejmie próby oporu podczas napaści seksualnej, twierdzi się, że doszło do biernego przyzwolenia. Zgoda została domniemana na podstawie braku oporu. W badaniu przeprowadzonym w 2003 roku na Uniwersytecie Temple w Filadelfii 88% ofiar napaści seksualnej w dzieciństwie i 75% dorosłych ofiar napaści seksualnej zgłosiło umiarkowany lub wysoki stopień paraliżu podczas napaści. Naukowcy argumentują, że bezruch jest mimowolną reakcją na zagrożenie, która może uniemożliwić ofierze aktywny opór i że ma to miejsce w procesach biologicznych. Badania na zwierzętach również wykazały, że poważne, nagłe zagrożenia, takie jak napaść, mogą wywołać reakcję zastygnięcia w bezruchu. Terry mógł więc jak najbardziej zastygnąć w bezruchu bez względu na rozmiar jego mięśni. W styczniu 2018 roku Terry pozwał Venita, ale we wrześniu pozew został oddalony. Venit nie przyznawał się do winy, twierdząc, że jego działania nie miały charakteru seksualnego. Terry sugerował jednak, że policja w Los Angeles była w kieszeni Venita, dlatego też właśnie sprawa została zamknięta. Mimo wszystko Terry zaryzykował swoją karierę i reputację, żeby ujawnić brzydką prawdę o jednym z wyżej postawionych ludzi z Hollywood. Dopiero we wrześniu Terry opublikował na Instagramie list od Venita, w którym ten przyznawał się do winy, przepraszał oraz deklarował, że uczęszcza na terapię.
Terry Crews może i zrozumiał swoje, ale święty to on na pewno nie był ani nie jest. Potwierdził zresztą to, czego wszyscy się domyślamy w kontekście Hollywood, że to brudne i zepsute miejsce, gdzie liczy się władza i pieniądze, a wartości takie jak rodzina schodzą tu raczej na dalszy plan. Terry pokazał też coś, co w Hollywood bywa normą. Wiele gwiazd naprawdę żyje w świecie zdrad, hedonistycznych przyjemności i ciągłego testowania granic. On sam przyznał, że kiedyś mógłby iść tą drogą, ale finalnie wybrał inaczej.